Mieszkanie za remont uruchomiliśmy w zeszłym roku pilotażowo dla 50 mieszkań, które zadedykowaliśmy temu programowi. Chętnych było pierwotnie około 700, potem po sprawdzeniu warunków około 300. Z tego no 50, można powiedzieć, weszło w ten program. Cóż, no, szczęśliwców, ale nie do końca.
Szczęśliwców.
To znaczy okazało się, że mieszkańcy chcieliby remontować mieszkania większe, ale chcieliby za to mało płacić. No tak się nie da. To znaczy im większe mieszkanie, tym większy koszt remontu, no i potem większy koszt eksploatacji. I tutaj mamy świadomość, że będziemy musieli też, modyfikując już w tym roku pewnie na późno.
Bo program będzie kontynuowany.
Tak, program będzie kontynuowany, tylko po pewnych modyfikacjach.
Bo 50 mieszkań do tej pory, 100 będzie wchodziło w program
Będziemy chcieli 100 przeznaczyć w następnej turze jakby, czyli powiedzmy w okolicach przedwakacyjnych tego roku. Z tym, że no też wyciągnąć chcemy wnioski z tego pierwszego etapu, z tego pilotażu, a jeden podstawowy wniosek jest taki, że musimy bardzo czytelnie podawać potencjalne koszty remontu, ponieważ
i potem eksploatacji mieszkania.
a potem eksploatacji, tak. Chociaż te eksploatacyjne są dość czytelne, natomiast problemem jest to, że często właśnie, jak powiedziałem, mieszkańcy chcieliby większe mieszkania, ale nie chcieliby więcej płacić za remont i są zdziwieni, że im większe mieszkanie, tym większy koszt remontu, co nas też dziwi.